Czemu? Ale muszę... Trzymaj głęboko, trzymaj głęboko, trzymaj. Luźniutko, luźniutko. Troszeczkę ciałem do niego. Dobra, chodź strzemionka wepniemy. Naciskaj na szczemię, pięta w dół, pięta w dół. Więcej zewnętrznej wodzy trzymaj. Żeby on... Kontakt nie za wewnętrzną, tylko zewnętrzną. Wewnętrzna może być luźna, ale zewnętrzna. Trzymaj zewnętrzną i patrz gdzie jedziesz. Trzymaj zewnętrzną. Trzymaj zewnętrzną. Trzymaj zewnętrzną. Trzymaj zewnętrzną. Ale bliżej muszę wjechać. Bo znowu dużo. Nie wiem, nie pamiętam. Ja. Dobra, troszeczkę luźniej galopuj, luźniej. Razem z nim, w środku D. Nie łap się, nie łap się. Nie jedziesz to, tylko równo razem z nim, do końca tak jak teraz galopujesz. Lekko zamknięta rączka, nie musisz pędzić, ale razem z nim galopujesz. Nie otwieraj ręki, nie otwieraj ręki. Nie, źle. No. Dlatego, że otwierasz tam, otwierasz tam rękę, on się podnosi i zaczyna tu tupać. A chodzi o to, żeby on tu był lekko zganaszowany i dużą fulą normalną galopową, tak? On nie ma tupać. Do końca ma być równa fula, tak? Proszę jeszcze raz. Normalnie galopuj, nie pędź. Normalnie galopuj, nie pędź. O! O! Normalnie się odbija stąd, a nie stąd.
Tak? Jeszcze raz tak samo. Tylko żebyś nie pędził tak bardzo. Trzymaj zewnętrzną wodzę. No, niepotrzebny dziubnąłeś, bo a tego dziubnąłeś i on tupnął. Chodzi o to, żeby on właśnie pofruwał troszeczkę. A, tą bramę musi lądować. Tak jest. Jest. Wcześniej frunął. Trzymaj kontakt, trzymaj kontakt. Trzymaj kontakt. No! Jest, jest. Trzymaj dwie wodze, trzymaj i nie dziób, nie dziób, nie dziób. Super! Dobrze. Trzymaj taki galop. Ale ostry. Very good. Tu się kończy twoja ostatnia normalna fula, tak? I teraz, żeby zrobić fulę jedną normalną, jest mu za ciasno, czyli robi tu. Jest wszystko ok, ale jak ty go podnosisz tu, w tym miejscu i galopujesz taką furą. Trym, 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 nie? I podchodzisz pod idzie tu. Przecież to jest stąd ubija. Tak? A jak tupie, to się rozbije. Tak? Musisz galopować. Nie możesz robić tak, trym, trym, szukasz. To jest koń szybki i zwinny. Jego poskrapiać i też to wywinąć, to jest chwila, tak? Dobra, teraz robimy tak. Idziemy okser. Lądujemy w lewo, od razu galop. To nie będziemy. Ale nie pędź. Masz trzymać równy galop. Dobrze. Trzymaj galop. Trochę tam luźniej. Jeszcze raz. Jak jedziesz tutaj i skaczesz, to ty lądujesz i zaraz zakręcasz. Jak masz taki zakręt do ściany, ile masz miejsca do wykorzystania, kontakt, bo tam ci później wynosi pod tamte drzwi, kontakt, siadasz od razu, niżej jesteś tu w półsiadzie, tu, galopujesz cały zakręt, siadasz tu trochę do ściany, już patrzysz, gdzie masz jechać, tak? Proszę, jeszcze raz. Trzymaj zewnętrzną wodę, trzymaj, trzymaj. Patrz, gdzie jedziesz.
Na dwa. Trzymaj dwie wodze. Tak, rozluźniaj go troszeczkę. Tak. Na mocno. Dobra. Razem z nim do końca. Trzymaj dwie wodze, zewnętrzną szczególnie. Czekaj, czekaj. Tak. Trzymaj dwie wodze, patrzysz gdzie jedziesz. Nie, źle, jeszcze raz. Zrobił skoka, tu zrobił skoka bardzo dobrego, tak? To przyjechałeś tu, on stanął tutaj, już tak. Trzymaj dwie wodze, nie rób takich układach. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, jeszcze raz dwa obserki. Nie, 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 podbieraj się, podbieraj się, podbieraj się, podbieraj, podbieraj. I dalej. Podbieraj się, podbieraj, tak, podbieraj się. Ola, ola, tak. Jeszcze raz jedziemy dwa obsery, od tego zaczynamy. Trzymaj dwie wodze, trzymaj. Tak! Podbieraj się! No! Ale zobacz! To jest, to jest przedziwna sytuacja, ale jak jedziesz i spojrzałeś się na mnie, to koniec skoka zrobił od razu klatkowego, od razu, przodem, zadem, wszystko. Teraz tata.
Dobra, będzie tylko sam.
I nie za szybko, nie pędź. Nie pędź, nie pędź, nie pędź. Tak samo! Tak samo! Nie dodawaj, nie łap go za buzię, nic się nie dzieje. Tak Tak samo. Nic się nie dzieje. Tak samo.